Siemanko, tu Bdavi, a ze mną jest Kaur.
Tak.
Przywitałbyś się ładnie.
No tak, a <laughs> witam.
Dobrze. Gramy na serwerze Avatar Imperium. Nie pamiętam IP.
IP nie podałem ja w IP nie podałem w poprzednim filmiku, więc teraz podam.
Podam w opisie IP.
mc.hiddencloud.me.
No to słyszeliście, u mnie IP będzie w opisie.
A ja zapomniałem dać. <laughs>
To jest mój pierwszy filmik, więc ocencie go.
Tak.
Kto zamknął drzwi?
No ja. Jest zasada. Zamykać drzwi. Ja jej przestrzegam.
Ale ja chciałem wrócić. Dobra, to tepnę się.
No i chcemy powiedzieć, że w sobotę będzie rekrutacja, więc próbuję wrzucić filmik jak najszybciej.
Jest to do naszej gildii.
Tak. Jak filmik...
Jest to serwer premium, więc nie pograją sobie ci, co nie mają premium. Niestety.
Smutek. Mamy jedną osobę w gildii, tak się napotkało, że potrzebowaliśmy jakiegoś. Tutaj jest taka sala i pak.
To jest nasz członek gildii, Ipcak. Pozdrawiamy Ipcaka. A to my.
I psak.
Znaczy to jest moja stara główka, nie wiem, dlaczego się nie zaktualizowała.
Czekaj.
Bo
Ona się nie... Ej, nie, tylko ona się nie zaktualizowała, no. Dobra.
przecież wczoraj już była normalna, nie rozumiem.
U mnie nie. Wpisz PH spawn.
Moja wiadomo.
I przydałby mi się tutaj taki mały ogień.
Wciąż jest ta stara, no dobra, zaktualizuję się.
Dobra, to weź tutaj ogień, spalę ją.
Taka jest moja główka. O.
Czekaj, chodź, spal.
Może przedstawię magię ognia dzisiaj, bo...
Właśnie, czekaj! Ała.
Ała.
Czekaj, wyrzucę to, ale... Zapomniałem, że widziałem twoją... Miałem w łapce twoją główkę. Już taką nowego skina. Tylko myślałem, że był zaktualizowany. Nie. Znowu jest stara. Nie wiem czemu.
Bo wczoraj była już dobra.
A jak ty wyszłeś, to też była dobra właśnie, dobra. A właśnie, całej gildii nie było.
Nieważne.
Dobra, gildię... Czekaj, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, wiesz gdzie.
Oprowadzimy was po gildii. O, oprowadzimy was dzisiaj.
Ja idę do najlepszego naszego miejsca. Ale dobra, farma jest pierwsza, no to farma. Jesteśmy biedni, nie mamy jedzenia, mamy tylko 5 chlebka, które ja mam.
Źródełko wody nieskończone.
I takie farma, taka malutka.
To czyjaś głowa wisi.
Moja.
I niewielka farma.
Bo nie wiedziałem, co z nią zrobić, a ciebie nie było.
O,
Chciałem ją spalić, ale nie miałem jak.
było później. Dobra. A to jest miejsce, z którego jesteśmy dumni. Sala naszych ofiar.
Pierwszy był Formi, potem Nice Squid, następny Ipak, Lolo, Domcio, Disgear, Demustan, Mustach King, Hrant, Meowrik, Attack of Bacon, Ali Krajkno, Miskonowicz, czy jakoś tak, nie umiem wszystkich ników wymawiać.
Dwie osoby. To jest nasz członek gildii, jakby co.
Summer i Tempest.
Ale powiesiliśmy tą głowę, zanim dołączył, więc może być. A, jeszcze tutaj.
Jeśli zginiecie na rekrutacji i wypadnie głowa, oddajemy item, ale głowę wieszamy.
No, ponieważ głowa zawsze trafia do sali ofiar. Są zasady, przeczytacie je sobie, pokażę je tak na razie.
Oprócz naszych.
Tak, z okiem. Możecie sobie za pomocą przeczytać.
Mówiłem, że jest zasada zamykaj drzwi za sobą.
Dobra, ale to i tak tak na chwilę wyszliśmy.
No i co? Zasada to zasada. Stosujmy się do zasad.
Tu są członkowie gildii.
Przecież już tutaj byliśmy.
I Encha.
A, do Enfechanci nie byliśmy, no tak.
Encha jest na razie taki mały, jeszcze nikt nie wymyślił.
Wkurzają mnie te drabinki twoje, wiesz o tym? Nie ma skóry.
Ale było.
Będę musiał krówki pozabijać na polanie. Ponieważ on znalazł fajną górę, gdzie... Mam taką fajną polankę, co się zwierzęta na niej respią.
No i potwory.
O właśnie, co tam jest ta farma?
Ale to
Nie, to nie ta. Ona jest po lewej. Ona tu powinna być.
dwie takie wieże strażnicze, gdzie możemy, obserwacyjne właściwie, gdzie możemy
Dobra. Gdzie mag ziemi, jak tutaj wejdzie, to zbytnio nie ma szans, będzie trzeba zrobić jakąś wieżę dla maga ziemi.
nieco stoję. A tutaj
Mówię, będzie trzeba mu zrobić jakoś dla maga ziemi. Jak będzie w gildii, nie?
nie wolno wchodzić, nie
Tylko mogą wchodzić ci, co mają wyższe rangi, na przykład na razie tylko my.
moderator. To są nasze itemy. Pokażę wam.
Takie gówna. Takie gówna.
Wszystko sami kopaliśmy, więc żeby...
Pupa. Robię to szybko, ale wy możecie zatrzymać w każdej chwili filmik i to zobaczyć, więc nie będę się bawił.
No i kopalnia, no nie ma nic ciekawego w kopalni. Tutaj można pójść do takiego obserwatorium na naszą dziurę. Naszą jaskinię taką tam, taką.
To. Chodźmy może teraz do pokojów tych.
Tak, są też pokoje po...
Właśnie, założyłeś sobie pokój, nie?
Jeśli dołączycie do gildii, każdy będzie miał swój pokój.
A głupia Nie wiem, po co wstać tutaj tabliczkę, uwaga, dziura.
Moderatora. Tak, tak.
Pierwszy jest pokój psaka, pokaż jego itemy. Tutaj ma pusto.
No,
No co tutaj?
on dawno nie grał. Właśnie, musicie powiedzieć.
Przedwczoraj. A tutaj ja mam tylko takie. I wrzuć tam główkę, bo nie wiem, skąd ja mam te główki nawet. Oddaj tą główkę. Spal ją. Nie obraziłbym się.
No i tak.
A swojego pokoju już nie pokazałeś.
A, właśnie, zapomniałem. Ja tam nic ciekawego nie mam.
Ale główkę moją spal, bo jak zginiesz z nią, to ja nie zamierzam mieć główki ten u kogoś. Nie no, choć już gildia jednego youtubera ma, ale to szczegół.
Ja mam...
Tylko dlatego, że my z miecza zabili. Nie lubię takich.
Ja nic nie mam, to nie jest moja głowa, nie dajcie się oszukiwać. A tu sobie powiesiłem głowę.
A, jest taki jeden koleś, nie ma go na serwie, to nie będę o nim wspominał. Nie lubię go.
Dobra, nie wspominaj.
Który chciał głowę bdaviego i zanim zdążył coś napisać, to on go atakował.
Tak, to on.
Nam się to nie podobało, więc zawsze jak zabierał mu głowę, to ja pomagałem się bić.
Tak, nie wiem,
A miał być 1 na 1. Gdyby atakował na przykład, jakbym ja napisał start, dobra. Może mieć tą głowę, ale nie tak nie fair.
może on to ogląda, to rozpozna
Nie, pewnie nie. Pewnie nie.
czegoś się nauczy.
Wątpię.
Ja mogę sobie dodać, jako ma ognia. To jest bardzo przydatne. To jest część creeperów.
A, jakby co, Ipak to mag, znaczy nie mag nawet, to jest G-Broker.
Dobra.
O fuck, fuck, surge! Fuck.
Do creeperów.
Sfailowałem. Nie zauważyłem, zapomniałem o tym w klifie. I za późno zczaiłem, że jest ten klif i za późno użyłem surge'a.
O.
Mówi ten, co zginął już nieraz za pomocą Firejeta.
Co nas... Ja nie zginąłem nigdy za pomocą Firejeta.
Co pierwszy raz używałeś magii ognia? Zginąłeś za pomocą Firejeta.
Wtedy pierwszy raz używałem magii ognia. To
Jak biliśmy się z pewnym kolesiem, który był magiem powietrza.
ty byłaś z wody.
Ała! Zrzuciłeś mnie, gin. Znaczy zamroź się. Obróć się w pył. Nie, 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 nie używaj naszej taktyki, nie używamy jej. Nie możemy jej zdradzić.
Nie zdradzamy taktyki, przynajmniej do czasu rekrutacji.
Przecież to będą walki 1 na 1, no to nie zdradzimy tej.
A creeper! Podleć, podleć!
W ogóle nie zdradzimy tego. Będą widzieć, jak będą z nami w gildii, będziemy się bić.
Mam pytanie.
Albo jak zginął on nas, nie? We dwóch, jak się będziemy bić.
Dlaczego Firejet mi się wyłączył, jak chciałem? Nie chciał się włączyć.
O, że weszedł Plukul Ninja.
Dobra.
Znowu będzie nam po gildię przyłaził i pyta się, czy będzie mógł dojść.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Musimy coś zrobić.
Nie jestem debil.
Najlepiej wytłumaczyć, jak będzie wyglądać rekrutacja. Rekrutacja będzie...
No koleś! Wal się! Paszon won! O, czekaj, może główka wypadła, poleć tam.
No i więc rekrutacja będzie złożona z trzech albo dwóch części.
Trzech.
No, trzech.
No już piszę. Kaur TV! Sołóż! Sołóż!
Mów po polskiemu, bo on ucieka.
Nie. Denerwuje mnie już ten koleś. Zakładamy gildię. Budujemy ją. Wtedy to były takie początki, nie mieliśmy nic budowanego.
Ała. Zabiłem. Jestem głupi, prawie się zabiłem. Ale dobra.
Nie mieliśmy nic budowanego, a ten debil nam przeszkadzał i cały czas pisał, a rozwalę wam gildię z kolegami.
Dobra, dajmy już spokój.
Przyjdź
Rekrutacja. Wróćmy do trzech części.
w sobotę o 17 na rekru.
Tak.
I tak masz Zajskrasza. Fuck, nie doleciał.
Więc tak, pierwsza część to będzie, gdzie po prostu zadajemy wam pytania, w sensie ile macie czasu, czy będziecie wchodzić regularnie, co macie maksymalnie 3 dni obecności albo 2, to jeszcze się zastanowi.
3, 3, 3, 3.
Czwarte to już ostrzeżenie, a piąte to już niestety wypadacie.
Nie wiadomo. To zależy od nas jeszcze, czy wylatują, nie.
Oczywiście,
Możliwe, że nie wylecą.
jeśli...
A jak was nie ma albo gdzieś idziecie, macie dać powody.
No i jak jesteście, a nas nie ma, to wstawicie tabliczkę i piszecie, że byliście na tym serwerze tego dnia, to wiemy, że jesteście, no nie?
Za koleś pisze mu, że nie, pisze, że rekrut w sobotę, a ten będzie mi teraz znowu spamił.
Ała, co ja zrobiłem? Jak ja się podpaliłem?
Ty masz włączony czat, nie?
No.
I widzisz, jak ten debil pisze.
No. Znaczy nie czytam.
Pomogę wam w waszej gildii.
Mam włączony, ale nie czytam, nie?
Nie dziwię się, wytrzymać z takim kolesiem.
Więc pierwsze to pytania, druga część to będzie walka.
Walka z każdym członkiem. Bo każdy u nas ma na razie inną magię. To będzie idealny początek, żeby zobaczyć, na jakie magię jesteście dobrzy, a na jakie macie słabość, żeby tak jakoś wiedzieć, jak ktoś będzie.
Oczywiście, jak przegracie, nie znaczy, że nie będziecie w gildii, bo może jak wam dobrze pójdzie, to zobaczycie.
Nie wiadomo.
W każdym razie trzecia to będą wyzwania. Każdy żywioł ma inne wyzwanie.
Nie, takie same.
Nie, ja bym wziął dla każdego żywiołu inne.
Nie no. No takie same pytania, walka i okres próbny.
Ale nie powiem jeszcze, jakie to będzie wyzwanie.
Czemu mi o tych wyzwaniach nie powiedziałeś?
Nie powiem ci, chciałem ci powiedzieć, gdybyś mi dał gość.
A, okej.
Ale jak mnie z głowy. Chciałem ci to dzisiaj powiedzieć, ale ty zacząłeś o swoim.
Boże, co za koleś, napiszę mu, że właśnie nagrywam.
Masz jeszcze jedzenie?
Mam jeden chlebek.
To daj.
Za koleś. Teraz będzie mówił, że ja będę nagrywał, zrobię taki na rozpoczęcie serii, jak mnie do gildii dodajecie. Ej, jestem taki fajny, nagram z wami filmik. Boże, za koleś.
Dobra. To idziemy gdzieś się bić potem?
No, ile odcinek trwa? Czekaj. On już trwa 12 minut. Możemy jeszcze pójść, jeśli nie zginiemy. Tylko spal moją głowę.
Dobra, spadaj.
Bo jak zginiesz z nią, to jak ktoś nie ma, no to szkoda.
Ła! Ła! Się przy okazji wyleczę. Tylko muszę zrobić chleb.
Za człowiek. Piszę mu, że ma coraz mniejsze szanse teraz. I będzie... I to będzie tak w YouTube.
Dokładnie.
Hehe.
Ej, w ogóle teraz ja mam twojego starego skina pokazanego. Połówkę.
No to i tak spal, bo może niektórym pokazuje całego, nie? A, i tak propos. Teraz ogarniam lepiej magię niż wtedy, jak nagrywałem pierwszy filmik.
No, a ja ogarniam lepiej niż kiedykolwiek, ale nie będę pewny.
Wcześniej grał wodą, to ja go uczyłem, ale uznaliśmy, że dwa takie same żywioły to trudno. Więc mu podałem jakieś nawet silne skille ognia i został magiem ognia.
No i dużo lepiej idzie.
Wiesz co, chyba na odcinku nawet będzie widać moje postępy magii wody. Nie wiem, czy będzie jakoś super widać, ale próbuję.
Zaraz idziemy się bić, tylko muszę zasadzić jeszcze na farmie.
Fuck, głupi creeper, chcę odpisać temu głupiemu Blue Ninja.
No chodź na homo.
To czekaj, tylko nie na górze. Dobra, nie chcę robić ten domek i gildię obok naszego, ale nie na górze.
Nie, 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 nie ma mowy. Pokaż mu miejsce. Czekaj, ja go zaprowadzę.
On jest za blisko gildii. Był za blisko.
Nie ma tak blisko, cała góra jest nasza.
Sorry, ale był za blisko gildii.
On chce własną gildię tu robić? Tak? Tak ci napisał? Że chce robić własną gildię?
Ta.
Sojusz.
Na pewno ja z nim nie chcę sojuszu, jest za słaby.
Gdzie on jest?
A gdzieś co go tam zrzuciłem i zabiję. Wiem, że on jest za słaby.
Czekaj, bo ja mam włączony czat gildiowy, to mi się nie chce zmienić. Napisz mu, że ja go zaprowadzę w miejsce, gdzie może mieć gildię.
Dawi. Czemu ja piszę? Mówię, co piszę. Zaprowadź go tam na pustynię.
Nie, ja go zaprowadzę tutaj.
Nie! On chce domek na wodzie budować. Psuje nam fajny teren.
O tutaj. Może tutaj sobie buduję.
A on chce budować domek pod wodą i na wodzie. Psuje nam ładny teren wodny.
No niech buduje na wodzie, ale daleko stąd.
Gdzie on jest? On gdzieś...
Albo tu na sawannie.
Niech...
Będzie na tej sawannie po drugiej stronie, więc nie będzie nam przeszkadzał.
Na pewno tam jest z tobą? Hej, czekaj.
Czekaj, to ja już zmienię ten czat.
Ja próbuję znaleźć tę sawannę. Ale nigdy do niej nie płynąłem. Widzę tylko pustynię. Nie.
Czekaj,
F chat.
ja piszę na tym czacie, czy nie?
Musisz napisać F chat.
No wiem, napisałem, ale chyba muszę jeszcze raz.
No.
A dobra, jest.
Tutaj możesz się budować śmiało. Nie będziesz tam tu przeszkadzał.
A nie wiem, gdzie ty masz tą sawannę.
No, obok pustyni.
A, za pustynią może, co?
No,
Nie! Niech się odwali od tej wody.
dobra, to jest daleko.
Czekaj, płynę tam do ciebie.
Niech to będzie.
Szczerze, 20-minutowy odcinek najwyżej kiedyś się nagra po rekrutacji.
Dobra, zaraz kończymy, nie zdążymy już powalczyć.
Nie, po prostu mi chodzi, że będzie im za łatwo na rekrutacji. <laughs> Że będą znali nasze taktyki. Obu, bo obaj nagrywamy, nie?
No, dobra.
Będą widzieć z mojej kamery, jak ty walczysz i z mojej, i z twojej, jak ja walczę, więc to byłoby za duże osłabienie dla nas.
No. Teraz nie zamknąłeś drzwi. Może to ja nie zamknąłem, ale to nie ma.
Ty nie zamknąłeś, ja wychodziłem i zamykam zawsze te drzwi.
Dobra, to chodź.
Jedzonko mi się skończyło.
Pożegnamy się w tym samym miejscu.
<laughs> Jedzonko mi się skończyło. Ale pech.
Chodź, to się pożegnamy już, skoro ci się.
A co potrzeba do założenia gildii? Coś. A, znowu mam tam włazić, tak?
Dobra, nie bądź dla niego aż taki chamski.
Już mnie denerwuje! Budowaliśmy gildię, przeszkadzał. Cały czas przeszkadza ten koleś.
Dobra.
Weź ty mu pisz, ja już z nim nie piszę, mu nie denerwuję.
Ja się witałem, ty się żegnasz, chodź.
Czekaj, bo ja mam water spouta, muszę go anulować. Próbuję dojść dla ciebie na F5.
Chwila, jeszcze się nie żegnaj. Chcę powiedzieć, że na pierwszych odcinkach mogą być drobne lagi, bo Kołek mówił, że u niego też było w pierwszych odcinkach lagowało, więc
No, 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 no. Zaraz mi...
z czasem to się poprawi.
Mam nadzieję. U ciebie, bo u mnie się poprawiło.
No, mam nadzieję. Jak były lagi, to przepraszam. No.
A ja mam fajne zakończenie. Pod wodą. Nie no, żartuję.
Nie, bo się utopię. Chyba, że już water bubble.
No tak, ale dobra, już mi się nie chce iść. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Nara.
Czekaj. Cześć.